Dzień dobry, witam urodzeniowe zodiakalne wagi i zapraszam na spotkanie z energiami na miesiąc grudzień. Powoli zbliżamy się do końca roku. Zobaczymy, jak ten ostatni miesiąc roku będzie się dla Was przedstawiał, co tutaj tarot będzie miał Wam do przekazania, jakich rad, wskazówek udzieli, pokaże dobry kierunek działania w grudniu, do czego tę energię wykorzystać. Oczywiście czytanie jest czytaniem ogólnym, dlatego nie ma takiej możliwości, aby było spójne z każdą osobą, która tego odsłucha. Po prostu wiem, że będziecie kierować się swoją intuicją, mądrością i wybierzecie z tego przekazu to, co będzie Wam akurat potrzebne, co będzie Wam przydatne. Jeżeli uznacie, że zupełnie ten przekaz nie jest dla Was, to po prostu odpuśćcie, nie dopasowujcie na siłę. Bardzo często w takich czytaniach ogólnych czasami wystarczy jedno słowo, jedna myśl, jedno zdanie, które akurat zapada w serce, zapada w głowę i pobudza do autoanalizy, do przemyśleń, do wyciągnięcia wniosków. Dobrze, kochani. Oczywiście dziękuję za Waszą obecność i zachęcam do dalszej aktywności. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Taka interakcja z Wami daje mi dużo radości i jest mi bardzo potrzebna, bo motywuje mnie do dalszego działania. Dzisiejsze czytanie, jak widać, będzie prowadzone z dwóch talii. Z talii Złotego Tarota główne energie, natomiast do dopowiedzeń talia Telemy. W takim razie zabieram już te karty ze stołu, talie, całe talie i wykładamy energie, które się pokazały dla Was, drogie wagi, na grudzień. Pierwsza energia to energia, z jaką rozpoczynacie, wchodzicie w ten miesiąc. Proszę bardzo, energia cesarzowej, a w dopowiedzeniu karta wisielca. Piękna energia. Bardzo mocna, silna, pełna takiej pewności siebie. Więc można powiedzieć, że w tym momencie, w tej chwili czujecie się z siebie dumni, czujecie się bardzo atrakcyjni, pewni siebie.
Ale patrząc na tą energię wisielca, to jest tak, jakbyście się z tym nie obnosili na zewnątrz, nie pokazywali, nie wykorzystujecie tego swojego cudownego poczucia właśnie dumy, atrakcyjności do tego, żeby tak błyszczeć na zewnątrz. W tej chwili z jakiegoś powodu wycofaliście się w głąb siebie, bardziej skupiacie się na sobie, na swoich myślach, na analizach. Tak jakbyście schowali się przed światem. Zatrzymaliście się i zaczynacie analizę, zaczynacie rozmyślać, zastanawiacie się, co w takiej długofalowej perspektywie naprawdę da Wam spełnienie, czego potrzebujecie do szczęścia, do spokoju. Jesteście nami bardzo zaradnymi, potraficie wspierać innych, jesteście życzliwi, kochający, właśnie pewni siebie. Widać też w tej energii takie powodzenie u płci przeciwnej. Natomiast właśnie teraz macie potrzebę zatrzymania i zastanowienia, czego tak naprawdę potrzebujecie do tego, żeby czuć się stabilnie. Zastanawiacie się, na czym emocjonalnie Wam zależy, z czym być może jesteście zbyt ostrożni, a z czym zbyt ryzykowni. Czy chcecie, czy jesteście gotowi na to i czy to naprawdę jest Waszym pragnieniem, potrzebą, żeby wywrócić swoje życie być może do góry nogami. Też tutaj widać, że na jakąś sytuację zaczynacie patrzeć z innej strony, z innej perspektywy. Zaczynacie ją rozkminiać, analizować, zastanawiać się. Dobrze, to teraz energia z przeszłości. Co z przeszłości mogło mieć wpływ na tą obecną sytuację? Tutaj mamy energię dziewiątki kielichów i energię króla buław. To, co w niedalekiej przeszłości działo się, to, co robiliście, to widać tutaj lekką energię, taką frywolną zabawy. Po prostu karmiliście swoje zmysły przyjemnościami. Pozwalaliście sobie na przyjemności. To też budowało wasze ego, wasze poczucie atrakcyjności, pewności siebie. Takie tutaj widać też takie przyjemności właśnie zmysłowe sobie dawaliście, pozwalaliście sobie na nie. Zaspokajaliście swoje potrzeby i cieszyliście się tym. Korzystaliście po prostu, tak to można ująć, z życia, pełną parą.
Takie spełnialiście swoje zachcianki, swoje potrzeby z satysfakcją, z zadowoleniem z siebie i z tej sytuacji. Sprawiało Wam to wiele przyjemności, to z jednej strony, ale z drugiej strony mieliście chwilę, momenty takiego poczucia, że do końca taki stan rzeczy, ta sytuacja, takie postępowanie nie jest dla Was prawdziwie komfortowe, nie daje Wam takiego prawdziwego spokoju. To tak trochę jakby było niezgodne z pragnieniami Waszego serca, Waszej duszy. Tak jakby było niezgodne z tym, co w głębi siebie czujecie. Być może postawiliście siebie albo zostaliście postawieni w pewnej roli, na którą czy do której nie byliście tak w 100% gotowi. Czegoś tutaj brakowało. Być może to wy w bardzo taki zaborczy, egoistyczny, czy nawet zazdrosny sposób do czegoś, do kogoś podchodziliście, albo to wy ulegliście osobie, która okazała się, czy zaczęła być wobec was, nie wiem, nietolerancyjna właśnie, zaborcza, osaczająca. Być może stawialiście trochę takie nierealne oczekiwania wobec siebie, wobec innych i dlatego teraz z takim poczuciem wewnętrznym rzeczywiście dumy, atrakcyjności, pewności siebie jesteście w energii zawieszenia, rozmyślania, analizowania, zastanawiania się, czy tego naprawdę chcecie, czy być może nie jesteście zbyt ostrożni, a może zbyt ryzykownie podchodzicie do tematu. Widać tutaj teraz analizę. I do czego zmierzacie? Najkorzystniejszy kierunek działania, czyli co najlepiej w tym grudniu robić, do czego ten miesiąc wykorzystać. A tutaj mamy energię trójki denarów, w dopowiedzeniu piątkę mieczy. Co tarot poprzez tę energię mówi? Droga wago, bądź racjonalna. Oceniaj sytuację trzeźwym okiem.
Tą sytuację, nie wiem, tą współpracę, bo tu równie dobrze możemy mówić o współpracy takiej zawodowej, tą relację, ten związek oceń trzeźwym okiem. Zweryfikuj tą sytuację, zweryfikuj wiadomości, które do ciebie płyną. I tu nie chodzi o to, żeby właśnie być zaborczym, zazdrosnym i kontrolować wszystko w taki niezdrowy sposób, w destrukcyjny sposób, gdzie czy ktoś wam daje powody, czy nie, to wy i tak macie potrzebę sprawdzania i kontrolowania. Nie o tym tutaj mowa. To jest bardzo niezdrowe. To pokazuje taka potrzeba właśnie kontrolowania, nie wiem, sprawdzania komuś wiadomości, czy przykładowo grzebania w telefonie, pokazuje słabość waszą, taką, tak jakbyście właśnie nie czuli się pewni siebie, potrzebowali trzymać wszystko w ryzach, nie ufali. Tu nie o taką racjonalność i kontrolę chodzi. Tutaj chodzi o właśnie, żeby takim trzeźwym okiem spojrzeć i ocenić racjonalnie sytuację, tak? O właśnie trzeźwą ocenę sytuacji, o przeanalizowanie, weryfikację poprzez racjonalne myślenie. Takie widzenie spraw i rzeczy takie, jakimi one naprawdę są, a nie poprzez różowe okulary z jednej strony, albo z drugiej strony właśnie poprzez jakąś niezdrową kontrolę, panikowanie. Być może właśnie jakaś współpraca, jakaś relacja, jakiś układ zostanie zakończony, czy zostanie zerwana komunikacja, bo wyjdą na jaw prawdziwe intencje, tak? Czy po prostu poprzez tą realną, racjonalną ocenę sytuacji poznacie prawdziwe intencje i to sprawi, że nie będziecie zainteresowani dalej tą współpracą, tą relacją. Ale poprzez tę energię też widać, że ta sprawa, jeżeli w taki sposób będzie wyglądać, to to rozwiązanie będzie bardzo takie pokojowe, kompromisowe. Nie będzie tutaj darcia kotów, że tak powiem. Dobrze, to teraz postawa, dzięki której będziecie mieć pozytywny wpływ na przyszłość, na tą całą sytuację. Postawa, energia szóstki buław w dopowiedzeniu as kielichów. Uwierzyć w sukces. Nie bać się, tak? Nie bać się sukcesu, nie myśleć pesymistycznie, tylko Tutaj to jest takie, jakbyście mieli otworzyć się z wiarą na to lepsze. Tu widać wygraną. Może trzeba będzie coś zakończyć, ale to pozwoli Wam otworzyć się na nowe i to otworzyć się z takimi motylami w brzuchu, z ekscytacją, z taką radością, z taką właśnie chęcią poznania, co będzie dalej. Też poprzez to otworzycie się i pozwolicie osiągnąć czy dać sobie uznanie, szacunek, szczerość, lojalność. Tutaj widać, że to, co Wam pomoże, to taka zdecydowana postawa, taka też odwaga do podjęcia ryzyka, do tego, żeby otworzyć się być może na nowe uczucia, czy na jakiś nowy projekt, jakąś nową pracę, nowy pomysł. Lub z drugiej strony okazać komuś, ofiarować komuś uczucie, czy pokazać swoje prawdziwe emocje, zainicjować jakiś projekt, jakąś współpracę. Poprzez tę energię widać naprawdę takie szczęście, radość, ekscytację, te motyle w brzuchu. To jest takie coś, że aż Was roznosi od środka, że Wy chcecie się tym podzielić z innymi, pragniecie to pokazać światu, wykrzyczeć. Tutaj widać, że to otoczenie wasze tak jakby się mieli razem z wami z tego cieszyć. Widać tu emocjonalne spełnienie. Także jeżeli taka postawa ma Wam pomóc, to podsumowując powiem po prostu: otwórzcie się na sukces, na spełnienie, na to spełnienie emocjonalne. Otwórzcie się na to, co ktoś Wam ofiaruje, albo Wy odważcie się pokazać komuś swoje emocje. Nie bójcie się tego, bo to Wam da spełnienie. Dobrze, teraz postawa, która może Wam utrudniać, która może mieć negatywny wpływ na rozwój sytuacji. A tutaj mamy energię rydwanu. W dopowiedzeniu kartę śmierci. No właśnie, lęk przed sukcesem, lęk przed takim otwarciem się na zmianę. To blokowanie się, to może Wam bardzo utrudniać dokonanie zmiany czy pójście dalej w dobrym kierunku. Też tutaj jest prośba o to, aby tak nie biec na oślep. Tak bez właśnie, dlatego tu była ta trójka denarów, która mówiła: przeanalizuj, oceń sytuację racjonalnie, wyciągnij wnioski. Po prostu nie pędź na oślep też do tej zmiany, do tej transformacji. Zastanów się, którym, tak jak teraz się zatrzymałaś, droga Wago, i analizujesz, to dokonaj takiego rozsądnej oceny sytuacji, żebyś nie pędził na oślep za swoimi takimi instynktami, za pożądaniem. Ważne jest takie jakby otwarcie się z tą swoją uczuciowością, emocjonalnością, ale w taki bardziej kontrolowany sposób, żeby nie iść, nie kierować się, tak, jakimiś takimi swoimi niskimi pobudkami, być może właśnie tą potrzebą karmienia zmysłów, bo to tutaj na przeszłości i teraźniejszości widać, że Was jednak zatrzymało, że dało Wam coś do myślenia, że zaczęliście się zastanawiać, czy to jest na pewno dla Was dobre, czy Wy naprawdę tego chcecie, tak? Tutaj warto popatrzeć na to, czego długoterminowo potrzebujecie do spełnienia, a nie na takie chwilowe pobudki, na to chwilowe pożądanie, chwilowy popęd. No i nie bać się jednak przejść przez tą taką transformację, żeby coś zmienić, żeby się otworzyć na to nowe, żeby myśleć optymistycznie. Ok? Bo w tej energii też jest pokazane, że ta taka zmiana, transformacja jest potrzebna, tylko ważne, żeby w odpowiednim kierunku ją poprowadzić. Poprzez to, że dobrze, tak trzeźwo ocenicie sytuację, przeanalizujecie. Dobrze, i jaki wynik? A na wyniku mamy energię dziesiątki mieczy, a w dopowiedzeniu czwórka kielichów. Co jest na wyniku? Właśnie takie przypieczętowanie. Otwórz się na zmianę. Daj sobie poczucie prawdziwego komfortu w życiu. Czyli nie pędź na oślep do tej zmiany, tylko zastanów się, przeanalizuj, co długoterminowo da Ci poczucie spokoju, da Ci poczucie bezpieczeństwa, da Ci poczucie komfortu.
Też wykorzystaj te trudne rzeczy, które się zadziały w Twoim życiu, tą przysłowiową ciemność do tego, żeby zacząć doceniać to, co jest dobre, to, co jest piękne, żeby zacząć doceniać tą jasność, tak? To jest też pokazane zakończenie pewnego cyklu. I nawet jeśli to zakończenie nie należy do najłatwiejszych, to przynosi nowe, otwiera na nowe i masz uwierzyć z tą ekscytacją, z tymi motylami w brzuchu, że to nowe będzie dobre, będzie komfortowe, jeśli zrobisz to w sposób racjonalny, przemyślany, nie na oślep, nie za takim właśnie jakimiś niskimi pobudkami. Być może poczuliście się zranieni, czy ktoś może zawiódł wasze zaufanie, ale dzięki temu wy tak wyciągniecie wnioski, najdzie was mądra refleksja, dzięki temu przewartościujecie pewne rzeczy. To przemyślenie i takie pójście naprzód jakby z wnioskami z przeszłości, z wyciągnięciem z tych doświadczeń, które mieliście, samych pozytywów i pójścia do przodu. Być może jeszcze na chwilę pobędziecie w takiej energii przeczekania, tak? Jeszcze głębszej analizy, jeszcze większego przemyślenia, czego tak naprawdę do tego komfortu swojego prawdziwego potrzebujecie. Dobrze, kochani, dziękuję Wam za to spotkanie. Życzę cudownego miesiąca. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkiego co najpiękniejsze, zdrowych, spokojnych, radosnych świąt. Odpocznijcie sobie w tym czasie, złapcie oddech, nową energię, po to właśnie, żeby z taką świeżością wkroczyć później do nowego roku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i do usłyszenia w następnym nagraniu.